Thrillery młodzieżowe, które musicie przeczytać. Nie wiem czemu, ale nigdy nie kochałam thrillerów dla dorosłych, natomiast te thrillery dla młodzieży, szczególnie w tamtym roku, znalazły sobie drogę do mojego serca. Od razu Wam powiem, że dla mnie dobry thriller to nie jest taki, gdzie niczego się nie domyślę, ale taki, gdzie podczas czytania moja głowa cały czas pracuje, wymyślam różne tezy i teorie, gdzie czuję to napięcie i zdenerwowanie i trzymam kciuki za naszych głównych bohaterów, żeby nic im się nie stało. Nawet jak się domyślę, to nie psuje mi to tej historii. Numer 1. Sadie. Sadie, o której mogliście ode mnie usłyszeć, jeśli byliście na tym kanale kilka lat temu, bo to jest książka, która po prostu bardzo mocno zapadła mi w pamięć, a teraz została wznowiona przez wydawnictwo Moondrive. Historia porzuconej przez matki dziewczyny i zapomnianej Ameryki, w której żyją ludzie, którzy tego życia nie przeżywają, a raczej po prostu egzystują. Gdy umiera siostra Sadie, czyli Mattie, dziewczyna zrobi absolutnie wszystko, żeby znaleźć osobę, która to zrobiła i się na niej zemścić. Rusza więc w niebezpieczną drogę, a jej trasę krok po kroku śledzi i próbuje odtworzyć radiowiec, który z jej trasy nagrywa podcast, bo chce tym samym uratować Sadie tak, żeby nic jej się nie stało i żeby nie zaginęła. Więc mamy różne formy tekstu w książce, nie jest to tylko taka klasyczna narracja, ale mamy właśnie te podcastowe wywiady i tak dalej. To sprawia, że czyta się i płynie się przez nią dosłownie jakbyśmy słuchali podcastu True Crime. I mimo tego, że jest to młodzieżówka, to uważam, że Sadie może przeczytać każdy i może przeżywać ją każdy, bo jest to po prostu świetna książka. W zasadzie większość książek, o których będę dzisiaj mówić, taka jest, gdzie nie ma tej górnej granicy wiekowej, mimo tego, że to młodzieżówki. A fakt, że pamiętam Sadie po tak wielu latach, bardzo dobrze o niej świadczy. Jeszcze jeden oddech i W mroku płytkich kłamstw, mówię o nich razem, bo zostały napisane przez tą samą autorkę. Łączy je to, że mają niesamowity klimat, taki duszny, mroczny, oblepiający czytelnika. I mimo tego, że w jednej i w drugiej pojawiają się delikatne wątki paranormalne, to samo rozwiązanie tej zagadki fabularnej nie jest paranormalne. To nie okazuje się, że wiecie, że kosmici zlecieli na Ziemię i porwali jakąś dziewczynę, albo że działały jakieś niesamowite, magiczne siły. Nie, rozwiązania są rzeczywiste i tę zbrodnię popełniła konkretna osoba, prawdziwy człowiek. W mroku płytkich kłamstw mamy zaginięcie przyjaciółki naszej głównej bohaterki, która wraca teraz do swojego rodzinnego miasteczka. Wiecie, to jest takie małe miasteczko, gdzie wszyscy się znają, gdzie wszyscy wiedzą o sobie absolutnie wszystko, ale nikt nie wie, co stało się z przyjaciółką Grey. Jest to o tyle dziwne, że to miasteczko La Cachette, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, myślę, że tak, jest miejscem, gdzie każdy ma zdolności paranormalne. To znaczy jedna osoba potrafi odczytywać aurę i emocje drugiej osoby, druga jest na przykład empatą i emocje innych przyjmuje. Kolejna osoba potrafi wnikać w przyszłość, a jeszcze inna kontaktować się ze zmarłymi. I w tym miasteczku nikt nie wie, co się stało, więc jest to dosyć podejrzane. Natomiast w jej najnowszej... Ofelka, dziękuję. W jej najnowszej książce, czyli Jeszcze jeden oddech, mamy powrót mordercy sprzed lat, dlatego że w tej miejscowości 20 lat temu zginęły dwie najlepsze przyjaciółki, Celeste i Bailey. I tym zaginięciem była zafascynowana nasza główna bohaterka True, której siostra również zginęła w wypadku samochodowym i nigdy nie rozwiązano żadnego z tych morderstw. Ani jej siostry, co uważają za wypadek, ani morderstwa Celeste i Bailey. I teraz do tej miejscowości przyjeżdża Rio, tajemnicza dziewczyna, gdzie nie do końca wiemy, po co ona tu przyjeżdża, natomiast bardzo szybko zaprzyjaźnia się z True i one czują, że mają taką więź, jaką miały Celeste i Bailey. I chcą zrobić wszystko, żeby dowiedzieć się, co wydarzyło się te 20 lat temu. Niczego się nie domyśliłam i w momencie, kiedy myślałam, że miałam już tą teorię, to autorka ją skutecznie obalała. All Your Twisted Secrets, akurat tej książki nie mam w formie papierowej, bo słuchałam jej w audiobooku i to jest taki trochę thrillerowy klasyczek, dlatego że grupa ludzi zostaje zaproszona na taki uroczysty obiad, kolację, bo zostali nominowani do otrzymania stypendium. Natomiast teraz sami muszą nominować osobę, która zginie jako kolejna. Są zamknięci w jednym pomieszczeniu, bez możliwości wyjścia. Dodatkowo, gdy nie wybiorą tej osoby, no to cały czas leci timer i to taki dosłowny timer, który może odpalić bombę i wtedy zginą wszyscy. Bardzo lubię tą książkę, bo gra na takim motywie, że w jednym zamkniętym miejscu gromadzi się wiele osób, które są od siebie skrajnie różne i reprezentują różne stereotypy. Na przykład mamy atletę albo królową szkoły, czy szkolnego wyrzutka. I mimo tego, że ci bohaterowie odgrywają jakieś stereotypy, to te interakcje między nimi nie są stereotypowe. To nie jest nudne, nie jest oklepane, każdy z nich ma jakieś sekrety. Faktycznie bardzo trzyma w napięciu, szczególnie że właśnie mamy ten aspekt timera lecącego czasu. Ja uwielbiam książki i filmy, gdzie właśnie bohaterowie pod presją czasu muszą dokonywać różnych decyzji i to jest takie fajne wniknięcie w ich psychikę i w to, jak ludzie się zachowują, kiedy może stać się im krzywda. To nie moje imię, krótka, ale bardzo sensowna i bardzo trzymająca w napięciu. Słuchałam jej też w formie audiobooka, teraz została wydana w Polsce, w polskim tłumaczeniu. I mamy tu historię dziewczyny, która budzi się na poboczu i niczego nie pamięta. Nie pamięta, co tam robi, jak tu się znalazła, kim jest i nie pamięta nawet swojego imienia. Natomiast na komisariat zgłasza się mężczyzna, który twierdzi, że jest jej ojcem, no i wszystko wydaje się być w porządku, dlatego że on ma jej dokumenty, ma ich zdjęcia i tak naprawdę dlaczego miałby kłamać, skoro wszystkie te rzeczy ma.
Prawda? Nie mamy żadnego powodu, żeby mu nie wierzyć. Jednocześnie mamy drugą linię narracji, gdzie chłopak poszukuje swojej zaginionej dziewczyny. Ciężko opowiedzieć i zachęcić do tej książki, mówiąc coś więcej, to znaczy coś więcej poza tym ogólnym zarysem fabuły, a ja tu spoilerować Wam nie chcę. Wiedzcie, że ta książka jest jak tykająca bomba i nie wiecie, kiedy wybuchnie. I cały czas podczas czytania czułam po prostu taki oddech na plecach i bałam się, że będzie po prostu za późno. Silent Sister i Wy wiecie, mam nadzieję, że wiecie, że ja kocham czytać o siostrach, czy to w thrillerach, czy to w jakimkolwiek tak naprawdę innym gatunku książkowym. Uwielbiam czytać o dynamice sióstr, o tym, jak potrafią być różne i to chyba moja wewnętrzna tęsknota za tym, że ja siostry nigdy nie miałam. I w Silent Sister mamy właśnie główne dwie bohaterki, siostry Maddie i Grace. Dziewczyny, które pojechały na wycieczkę szkolną, a żywa wróciła z niej tylko jedna z nich. Grace została znaleziona poturbowana, ranna, natomiast jej siostra Maddie nie żyje i Grace ma jej krew na swoich rękach. Wszyscy ją podejrzewają, bo tak naprawdę była ostatnią osobą, która widziała Maddie żywą. Natomiast ona wie, że tego nie zrobiła i zrobi wszystko, żeby oczyścić swoje imię. To przeciekawe, bo mamy tu perspektywę dwóch sióstr, i Grace, i Maddie, podzieloną po prostu na czas, kiedy coś się dzieje podczas tej wycieczki, ale też po powrocie, kiedy żyje tylko jedna z nich. Jest też trochę szkolnej dramy, napięć, ale też opisany jest sposób próby radzenia sobie ze stratą tak bliskiej osoby. Under the Surface, czyli książka, która jest spełnieniem moich marzeń, bo ja w tamtym roku uparłam się, że znajdę dobrą książkę młodzieżową, która będzie opowiadać o kulcie lub o sekcie. Natomiast szło mi to dosyć słabo, bo wszystkie z tych książek mnie zawodziły. Nie wszystkie były złe, były też takie, które mi się podobały, ale moje oczekiwania wewnętrzne były tak wysokie, że ciężko im było sprostać aż do tej książki, co łączyło dodatkowo fakt, że byłam w tamtym roku zafascynowana katakumbami pod Paryżem i mówię o tych nielegalnych wejściach. No i ta książka łączy te dwa elementy, bo poznajemy tu Ruby, naszą główną bohaterkę, która razem ze swoją szkołą jedzie na wycieczkę klasową do Paryża. Ruby też prowadzi swój kanał na YouTubie, gdzie opowiada o różnych takich tajemniczych miejscach, wiecie, opuszczonych budynkach i tak dalej, mniej więcej tego typu mroczne klimaty. I kiedy przyjaciółka Ruby spotyka pod wieżą Eiffla pewnego mężczyznę i ten mężczyzna zaprasza ją na randko imprezę, to Ruby zgadza się pójść z nią jako asysta. Więc we czwórkę, kiedy myślą, że nauczyciele już śpią, wymykają się z tego hotelu i trafiają pod powierzchnię Paryża. Jest taki tytuł, który od pierwszej do ostatniej strony trzyma nas w napięciu. Mamy tu też, tak podobnie jak było właśnie w To nie moje imię, Rozdziały z perspektywy chłopaka, który szuka swojej dziewczyny. Mimo tego, że jesteśmy tu zamknięci tak naprawdę w jakiejś klaustrofobicznej, małej, raczej małej, no te katakumby są ogromne, ale w znaczeniu mało różnorodnej przestrzeni, to tu nie ma miejsca na nudę i przeżywałam ją po prostu jak szalona. Pędzimy z bohaterkami i trzymamy kciuki, żeby wszystkie wyszły z tego żywe. Mam totalnie ochotę na reread tej książki. O tych krótko, bo jeśli mnie obserwujecie, to wiecie, że ja książki Marty Bijan darzę po prostu ogromną miłością i uważam, że potrzeba więcej takich głosów jak Marta Bijan właśnie w tej polskiej literaturze. Mamy Muchomory w cukrze, jej młodzieżowy debiut, totalnie posraną książkę, ale taką, która no jak przeczytałam, to mnie totalnie zachwyciła. Nocne godziny i wakacje pod morzem. Ta ma klimat wyjazdu maturalnego ze swoją paczką znajomych do właśnie domku z drewna i szkła, gdzie dzieją się rzeczy i taka sielanka gdzieś tam się miesza z horrorem, więc jeśli na przykład lubicie film Midsommar, to Muchomory w cukrze są dla Was obowiązkową pozycją. W nocnych godzinach mamy trójkę młodych aktorów, którzy dostają ogromną szansę zagrania w horrorze i wyjeżdżają do Szkocji, do szkockiego zamku, kręcić właśnie tam ten film, ale nic nie idzie tak, jak powinno i rzeczywistość zaczyna mieszać się z fikcją, a ich filmowe charaktery z tym, kim są naprawdę. Natomiast wakacje pod morzem dzieją się nad Bałtykiem w hotelu Bursztyn. I ten hotel jest serio, serio straszny. Kocham Martę Bijan, czytajcie, bo są totalnie nieoczywiste i nieschematyczne, jeśli jesteście znudzeni już po prostu młodzieżówkami. Ale mam nadzieję, że nie jesteście. Zostając przy klimacie książek podobnych do książek Marty Bijan, Hania Czaban, czyli kolejna taka polska perełeczka. Zarówno Marta, jak i Hania są dla mnie takimi młodymi głosami, które naprawdę robią wrażenie i bardzo wyróżniają się po prostu wśród innych osób autorskich. Bije od nich taka wrażliwość i taka umiejętność opisywania rzeczy, gdzie my byśmy nie pomyśleli, że tak można coś opisać. To, jak pisze Hania, jest bardzo poetyckie. Wszystko dzieje się w Bieszczadach. Mamy tu festiwal muzyczny, wspomnienia, które zżerają naszą główną bohaterkę, która czuje, że odchodzi od zmysłów. Niedługa, ale na długo zostaje z czytelnikiem. I Monday nie przyjdzie. Kocham Tiffany D. Jackson. Możecie ją kojarzyć z książki Dorosła Grown. Opowiadałam Wam o niej wielokrotnie na tym kanale jeszcze kilka lat temu. I właściwie każda książka tej autorki jest dla mnie bardzo charakterystyczna. To są takie powieści, które długo we mnie siedzą i ja je naprawdę świetnie zapamiętuję. I w Monday nie przyjdzie mamy bohaterkę, naszą główną bohaterkę Klaudię, która na początku roku szkolnego zauważa, że nie ma jej najlepszej przyjaciółki Monday. Skończyły się wakacje, a Monday nie przyszła do szkoły. I tak naprawdę Klaudia zdaje się być jedyną osobą, która w ogóle zauważa jej nieobecność. To znaczy ani nauczyciele nic nie wiedzą, Ani w ogóle udają, że tak jakby zachowują się tak, jakby Monday nigdy nie istniała. Jej rówieśnicy tak samo, a rodzina Monday nie chce odpowiadać na żadne pytania. Tak jakby Monday po prostu wyparowała albo nigdy nie istniała. Na tą powieść brakuje mi po prostu słów. Nie mogę Wam o niej mówić tu właściwie w żadnych szczegółach. Nie mogę powiedzieć, jakich tematów dotyka i czego dotyczy, bo to wszystko mogłoby być potraktowane jako spoiler, ale polecałabym ją raczej osobom, które nie są super wrażliwe i które mają plus 16, plus 15 lat, bo ta książka po prostu kopie czytelnika w bebechy. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z książek, o których dzisiaj mówiłam i czy w ogóle lubicie gatunek thriller, zarówno ten młodzieżowy, jak i dla dorosłych, i oczywiście możecie mi zostawić Wasze polecajki w komentarzach. Pa!